Swastyki, falangi oraz inne obraźliwe znaki i symbole faszystowskie można bez trudu zauważyć na murach lubelskich kamienic. Czy mowa nienawiści zawarta w symbolice powoduje sprzeciw mieszkańców, a może społeczeństwo przywykło do tego typu zjawisk?
Koło takich napisów codziennie przechodzi policja, straż miejska. Te kamienice mają swoich właścicieli, swoich zarządców, a mimo to swastyki, krzyże celtyckie, falangi bez przeszkód na takich murach się znajdują.
Też jest pewne pobłażanie na środowiska, no chociażby faszystowskie, prawda, że mogą w pewną retorykę wpadać i tutaj no nie ma żadnych jak gdyby takich no ostrych sankcji.
Aby przeciwdziałać takim faszystowskim incydentom, powstała specjalna akcja, w ramach której będą usuwane symbole faszystowskie z przestrzeni miejskiej.
W Lublinie należy jak najszybciej zająć się właśnie taką akcją, ponieważ obserwujemy to, że powoli ta ideologia zaczyna jakby wychodzić z ukrycia, wychodzić na powierzchnię, na ulicę.
O faszystowskich symbolach można przeczytać również na internetowym forum. Internauci piszą, że przejawom faszyzmu trzeba przeciwdziałać. A z czym faszyzm kojarzy się mieszkańcom?
W dzisiejszych czasach faszyzm kojarzy mi się m.in. z malowaniem swastyk na przystankach bądź na murach.
Przemoc, brak ludzkiego traktowania życia, w ogóle z antyczłowieczeństwem.
Swastyki takie, tak? Na murach jakieś takie znaki, czy napisy jakieś.
To jest po prostu głupi rodzaj w pewnym momencie po prostu próby pokazania takiego staromodnego, skrajnego po prostu bycia skrajnym prawicowcem, tak? Po prostu oni myślą, że są za narodem, za Polską i tak dalej, ale malują na swastyki, bo oni są nacjonalistami po prostu.
To są sprawy dla mnie bulwersujące i głupie, powiem szczerze.
Kto zatem jest odpowiedzialny za malowanie faszystowskich symboli i znaków?
Myślę, że głównie są to osoby, które nie zdają sobie zbytnio sprawy z tego, co propagują. Są to dzieci czy chuliganie, ponieważ z tego, co wiemy, głównie coś takiego robią właśnie osoby na przykład małoletnie, które nie do końca zdają sobie sprawę z tego, co oznaczają te hasła, z czym one się wiążą, jak zbrodnicza jest to ideologia.
A jak przeciwdziałać mowie nienawiści zawartej w faszystowskiej symbolice? Czy jest jakiś skuteczny sposób?
Takie zjawiska no, należy tępić. Wydaje mi się, że tutaj wiele do czynienia jeszcze, czy do zrobienia mają no, te środowiska edukujące, prawda? Więc szkoła, rodzina, kościół, media.
Mamy nadzieję, że przestaniemy się godzić na to, żeby tego typu symbolika pojawiała się na murach.